Sława i pieniądze, to tylko wam wymyśli, wy nie wiecie, co to jest sława i pieniądze. Sława i pieniądze to jest zło. To jest diabelskie nasienie, sława i pieniądze. Jakby ktoś, kto osiągnął dużo pieniędzy, sławę, to wie, o czym mówię na pewno. Sława i pieniądze, to tylko wam wymyśli, wy nie wiecie, co to jest sława i pieniądze. Sława i pieniądze to jest zło. To jest diabelskie nasienie, sława i pieniądze. Jakby ktoś, kto osiągnął dużo pieniędzy, sławę, to wie, o czym mówię na pewno.